Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, w końcu mamy śnieg. W nocy dość mocno padało, wczoraj po południu. No i cały ogród jest przykryty białą pierzyną. W tym filmie chcę powiedzieć, podsunąć Wam parę pomysłów, jak wykorzystać właśnie ten śnieg w ogrodzie, tak żeby nie był on zmarnowany. Ogólnie żaden opad nie jest zmarnowany, ale można go dodatkowo fajnie wykorzystać. Pierwszym takim dość dobrym <coughs> sposobem na wykorzystanie to jest narzucenie go do tunelu foliowego. Tak jak widzicie, ja mam dwie folie. Z jednej jest, z jednego tunelu folia jest zdjęta, na tym folia jeszcze została. W tym tunelu została, dlatego że będę w nim przechowywał po prostu sadzonki, <coughs> które w tym roku robiłem. Tak więc musi on pozostać. A co za tym idzie, po prostu w środku nie będzie żadnych opadów. Śnieg jest bardzo dobrym sposobem na to, żeby dostarczyć wilgoci właśnie do, do tegoż tunelu. Dlaczego? Jeśli przekopywaliście podłoże w tunelu, to na pewno robiliście to albo z obornikiem granulowanym, czy też z obornikiem naturalnym. Otóż, jeżeli ta ziemia jest sucha, nie jest odpowiednio na, nawodniona, cały proces, cały proces rozkładu tego obornika, wszystkie procesy rozpuszczania go powoli, rozkładania przez dżdżownicę zostaje zahamowany. Woda jest niezbędna właśnie po to, żeby dżdżownice, e, wszystkie mikroelementy z obornika się powoli rozkładały, rozpuszczały w ziemi, żeby wzbogacić to nasze podłoże do uprawy warzyw w następnym roku. Tak więc to jest pierwsze, pierwsze zastosowanie śniegu, właśnie nawodnienie szklarni, tunelów, których nie, <clears throat> nie ma po prostu opadów, co jest też i normalne. Drugą zaletą śniegu jest, że podczas gdy mamy przymrozki, podczas gdy mamy minusowe temperatury, a mamy <clears throat> właśnie warstwy śniegu, nasze rośliny nie są narażone na przemarzanie. I tak jak spójrzcie, tutaj mam tegoroczne boróweczki. One tak mi porosły. Nie jest to może jakiś rewelacyjny wynik, ale ja jestem całkowicie zadowolony. I spójrzcie, teoretycznie w suche, bezśnieżne zimy ja borówki jeszcze dodatkowo okrywałem. Teraz tutaj w koło borówki po prostu ta warstwa śniegu, która jest, w zupełności wystarczy, żeby one nie przemarzły.
Tak samo sprawa ma się przy hortensjach. Tak jak widzicie, nasypało na nie bardzo dużo śniegu. Teraz co prawda jest temperatura w plusie, on delikatnie topnieje, ale już mamy nasze hortensje zabezpieczone przed przemarznięciem. Jeżeli by była taka śnieżna zima i mroźna, nie musimy praktycznie zabezpieczać naszych hortensji, ponieważ one sobie świetnie dadzą radę. Właśnie dzięki temu, że są zasypane śniegiem. Ze śniegiem jest tak jak w uprawie <clears throat> rolniczej, czyli po prostu są gatunki zbóż, na przykład przykładowo pszenicy, która jest odporna na zimę, na przymrozki. Są takie, które mają tą mrozoodporność większą, mniejszą, ale zawsze jest tak, że ta warstwa śniegu i tak jest potrzebna do przezimowania. Tutaj mamy naszego rododendrona. Spójrzcie, też jest ładnie obsypany śniegiem. Mu się nic nie stanie, że śnieg leży mu tak na liściach. <clears throat> Że teraz one są tak przy obciążone i przychylone. On ten śnieg bardzo ładnie zakonserwuje, za, zabezpieczy, nie zakonserwuje yy, nasze rośliny przed tym, żeby nie trzeba było ich dodatkowo zabezpieczać. Z tą zbożem to powiem Wam na koniec taki przykład mojego kolegi. Kupił pszenicę, jakąś odmianę skandynawską, odporną na mróz, czy na minus trzydzieści czy czterdzieści nawet. Wiadomo, tam są, <clears throat> tam są dość mocne zimy. No ale nie przewidział tego, że u nas nie spadnie śnieg. No i wiadomo, bez warstwy okrywowej, która w Skandynawii wynosi od pół metra nawet do metra, do, do więcej. Pszenica przy minus pięciu mu przemarzła. Było to spowodowane tym po prostu, że zabrakło śniegu, który zabezpieczał dodatkowo nasze jego uprawy. Tak więc to są takie dwa podstawowe e, sposoby wykorzystania śniegu. Tak jak mówiłem, narzucić do tunelu, do folii, ale też okryć, zabezpieczyć przed, okrywa zabezpiecza przed przymrozkami. Tak więc jeśli ten film będzie dla Was pomocny, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania innych filmów i na razie, cześć.